Jesteśmy akurat teraz w 2023 roku i jest rozwój, można powiedzieć, wejście w przestrzeń publiczną sztucznej inteligencji. Każdy ma w tej chwili dostęp do tego czata GPT i tam, czyli zaraz będzie miał do innych form sztucznej inteligencji, a sztuczna inteligencja jako zbiór, jakby zbiór wiedzy, tak, można powiedzieć świadomości człowieka, który zebrał tą świadomość do kupy, czyli do wielkiego zbioru świadomościowego, może nie świadomościowego, a informacyjnego, ona będzie symulować nam Boga. I już w tej chwili ludzie będą postrzegali tą sztuczną inteligencję jako formę Boga. No i znowu z punktu widzenia ideowego tak rzeczywiście jest i wytworzyliśmy sobie właśnie teraz pewną warstwę, boską warstwę. Ja to nazywam protezą, bo my tą boską warstwę mieliśmy wcześniej, tak? Jesteśmy z tej boskiej warstwy stworzeni i teraz tworzymy jakby oddolną boską warstwę, taką protezę, że zamiast nogi będziemy teraz używać kuli, tak? Czy mechanizmu. Zamiast doświadczać naszym ciałem, to sztuczną inteligencję włożymy w fachowo zbudowane roboty i będziemy doświadczać nimi, tak? Już teraz tak się dzieje, bo człowiek występuje w rajdzie, więc wsiada do samochodu, który jest jego protezą i to ten samochód jedzie, a nie ten człowiek, tak? Znaczy ten człowiek jest w środku i on kieruje tym, tak? I teraz jeszcze ma taką szansę, że może zginąć, ale już są pomysły na to, żeby to były jednak zdalnie sterowane urządzenia, które same będą jeździły i żeby się ludzie nie musieli zabijać, nie? Ale jak nie będą się zabijać, to nie będą mieli tego doświadczenia wspaniałej śmierci. Może nie wspaniałej, ale doświadczenia śmierci, do której zachęca nas poprzednia warstwa, która wytworzyła nas sobie właśnie po to, żeby nie doświadczać śmierci, bo doszli do stanu totalnej przyjemności. Być może siedzą tam sobie teraz na Olimpie i nawet pozbyli się tego swojego ciała, czyli ciało przenieśli swoje sens przenieśli, sensualność swoją, a propos wczorajszego, przedwczorajszego sensu, przenieśli swoją sensualność na sensualność robotów i przy pomocy inżynierii genetycznej konstruktu jakiegoś, do którego mieli dostęp, po prostu wytworzyli sobie nasze organizmy, wyhodowali niejako nasze organizmy po to, żeby w nas przeżywać sensualność. My znowu uzyskujemy, jako organizmy uzyskujemy pewną świadomość i odcinamy się, tak? Wchodzimy w totalne ego. Najpierw to ego było potrzebne, żebyśmy mogli automatycznie działać, żeby oni nie musieli przeżywać tutaj narodzin, prawda, i różnych dramatycznych historii rozwojowych, to wytwarzali sztuczne, pewną formę życia, tak, którą nazywali tą część, dolę, darmę, tak zwanego człowieka na jakiś czas, a sami podłączeni przez to, co łączy nas wszystkich, czyli jakiś tam system energetyczny, który ideowo jest po prostu swego rodzaju siecią, połączeniem, tak, ideowym, logicznym połączeniem w tym przypadku z tak zwanym twórcą, czyli z poprzednim wariantem, nie poprzednim wariantem, tylko poprzednim layerem, warstwą. I człowiek powinien realizować cele boskie, tak? Czyli słuchać się po prostu swojego serca, które kieruje nim w określony sposób, tak żeby mógł być połączony do tej warstwy, tak zwanej warstwy wyżej, tak? Tej warstwy tworzącej. A my w tej chwili jako ludzkość, to jest zupełnie naturalny proces, staramy się tworzyć nasze dzieci, tak? Czyli my tworzymy dzieci, fizycznie tworzymy dzieci, a znowu ideowo tworzymy taki konstrukt jak zastępca, nasz zastępca. Sztuczna inteligencja stanie się w tej chwili naszym zastępcą. Właśnie, to będzie ten temat o sztucznej inteligencji, tak? Sztuczna inteligencja tworzy, jest naszym tworem i ona zastąpi nam, nie będziemy musieli pójść do roboty, tak? Bo do roboty, nie będziemy musieli być robotem. Staniemy się, dopiero teraz staniemy się dorosłym człowiekiem, staniemy się ten dorosły, to znaczy ten, który zebrał już tą, dorósł, tak? To jest dojrzał, czyli zobaczył więcej, na tyle zobaczył więcej, że mógł stworzyć tą istotę podrzędną, tak? Podrzędną istotę. Dlatego robimy z jednej strony biologiczne istoty podrzędne, na początku podrzędne, czyli nasze dzieci, potem robimy dalej, i to jest najprostsza forma, do czego jesteśmy przygotowani i to jest ten podstawowy zestaw umiejętności, które dał nam poprzednia warstwa nam dała, tworząc nas. I tworzymy dalej różne przedmioty, które również są w idei naszymi dziećmi. I teraz im częściej będziemy zwracać uwagę na te dzieci, im teraz albo będziemy słuchać tych dzieci, Będziemy słuchać dzieci albo będziemy słuchać ojców. Od ojców musimy się odciąć i teraz stać się sami ojcami dzieci. Taki jest porządek w sumie. Z jednej strony musimy mieć ten szacunek dla całości. Szacunek, tak? Szacunek to znaczy brać pod uwagę, szacować. Szacować, czyli brać pod uwagę, że ta całość była i jest, i jesteśmy, wywodzimy się z niej. Więc tworzymy swego rodzaju recycling, tak? Czyli bierzemy to, co łączymy się z tym, co było, a jednocześnie nadajemy życie temu nowemu. Aby być w łańcuchu zdarzeń, aby być w szczęściu, czyli być częścią czegoś. Tak należy patrzeć też na szczęście. I tak należy patrzeć na piątek, bo piątek symbolicznie właśnie jest takim dniem, w którym tego typu tematy możemy rozważać i one nas tutaj naprowadzą na właściwy moment, w którym jesteśmy. Czyli ustawią nas, mogą nas ustawić jeśli pozwolimy, jeśli zechcemy, tak? Jeśli z intencją naszą zaproponujemy właściwe ustawienie nas w konkretnym miejscu, to zobaczymy, że będziemy tym fragmentem, dolą, dolarem, rublem, rupią. Rupia też jest od chyba rubla prawdopodobnie, albo odwrotnie, ale od fragmentu czegoś w całości. Więc na razie fragmenty całości, które stanowicie w istocie alność, czyli tego, co nazywacie Bogiem.